W tegorocznym rejsie bałtyckim postanowiliśmy przenieść się na zachodnie wybrzeże Szwecji i odwiedzić szkiery w okolicach Göteborga. Trasę rejsu wstępnie zaplanowaliśmy tak, aby przez wody niemieckie, następnie duńskie, dotrzeć do Kopenhagi, a po jej minięciu przeskoczyć na drugą stronę, na wody Szwecji i nimi płynąć dalej na północ. A jak to wyszło, postaramy się pokazać w filmikach, na które serdecznie zapraszamy. Załoga Bourbona w starym składzie. Ela, Paweł i Janek.
9, piątek, 9 czerwiec oczywiście. Szykujemy się do odejścia z Halmstad. No, nocka spokojna, wiaterek jest od rana wschodni, a później słabniej odkręca na południowo-wschodni, także chcemy się załapać jeszcze na ten wschodni i pojechać trochę. Na razie zwijamy się powolutku. Powolutku opuszczamy Halmstad. Śpiące jeszcze o tej porze. Sympatyczny pan z pieskiem pomachał nam na pożegnanie.
Nabrzeża portowe zaczynają żyć, samochody podjeżdżają. U nas też zaczyna się życie kapitańskie. Kapitańska kawa. To znaczy nie, to teraz nie kapitańska. Port jachtowy nawet obłożony galancie.
Ale wolnych miejsc jest jeszcze.
No jeszcze trochę tam jest, ale za dużo nie.
Tu na wprost jest parę sztuk widać.
To jak się wiesz, sezon jeszcze troszkę rozpocznie, to już tak nie będzie łatwo tutaj.
Nie, no jasne, no.
Mijamy, jak Paweł mówi, łódź podwodną, bo całość coś tam, taki kształt jakby nurzona lekko łódź. A ja mówię, że to czubek hełmu mi przypomina. No w każdym bądź razie charakterystyczna główka, niepowtarzalna, tak jak nasz wiatrak w Świnoujściu. Kiedyś widać, że to było, Paweł, jakieś światło, wiesz? Bo na górze ma szybki pozamalowywane jeszcze.
Może to jest po prostu śnieg.
I po bojach. No i żagielki już postawione. Wiaterek mamy idealny. A może jakaś trójeczka jest. Wiaterek podobny chyba. I Halmstad zostało za nami.
A jedziemy teraz 5,1. 5,2. Cały czas powyżej piątki, także no. Opłacało się troszkę wcześniej wstać. Tak? Kapitanie?
Jasne.
No.
Kto rano wstaje, temu ten leje jak z cebra.
Temu. No. Zatokę przeskoczyliśmy. Już jesteśmy teraz pod lekką osłoną lądu. Tutaj. Najgłębsza część za nami, świecąca się teraz w słońcu.
Fala wyraźnie, wyraźnie się wygładziła. Już tak nie rzuca, nie wozi. Prędkość cały czas podobna. Kapeczkę spadła, no bo może i wiatr troszkę zelżał. Mamy 4,5, 4,7, przedtem mieliśmy 5, ponad 5, między 5 a 6 nawet. Halmstad jeszcze na horyzoncie bardzo ładnie widać. Przejrzystość jest ładna. Dobra. Ela się obudziła.
Ela to nie śpi dawno.
Nie śpi. Wiaterek przysiadł troszkę. Na lewym trawersie mijamy Torekov. Był porcik, który braliśmy pod uwagę, że wejdziemy. Ale ładna pogoda, wiaterek. Czas mamy dobry, więc ryzykujemy, jedziemy dalej następną zatokę. Następny cypelek. Dopiero tam będziemy mieli najbliższy jakiś za nim port. I zbliżamy się do ostatniego cypelka. Jak płynęliśmy w tamtą stronę, to właśnie tutaj popłynęliśmy i skryliśmy się przed silnym wiatrem w Ariel. Opisane było jako klimatyczne miasteczko, zasiedlone przez ulubione i zasiedlone przez artystów różnych. No i mieliśmy klimat.
Wytrzaskało nas, że nam cumy rwało. Także omijamy z daleka to i płyniemy sobie na drugą stronę. No i cypelek już mamy prawie na trawersie. Zaraz nam zacznie zasłaniać wiatr. Coraz bardziej. No, braliśmy pod uwagę, że jakąś część końcową, fragment będziemy musieli na silniczku przejść. A za nami, no nie można powiedzieć przestwór oceanu, bo brzegi widać. Przynajmniej z tej strony. Z tej nie widać nic. Oprócz żagielka, jakaś niemiecka łódeczka starsza przeszła. No i coraz częściej pokazują się stateczki. Znak, że zbliżamy się już do Sundu. Zwęża się wszystko. Już mamy na trawersie, teraz dobrze widoczne, bo oświetlone słoneczkiem, a nie pod słońce. Że sama głowa tego cypla w tej chwili z latarnią na wprost. Plus jakieś tam budynki. Widać radar chodzący po prawo, tam jakieś anteny. No, zwykła taka infrastruktura.
Cypelek obeszliśmy. Idziemy teraz wzdłuż, w głąb tej zatoczki takiej, no bardzo szerokiej, bo to już właściwie teraz to tak brzeg się zaczyna równo idący.
To już widać port.
Tak, i przed nami właśnie to, tak, miasteczko z tym portem, do którego chcemy wejść. W okolicy miasteczka usytuowane są nawet malutkie plaże piaszczyste. Tu jedna na wprost. Widać jakich plażowiczów. I tam druga większa, no pusta teraz. No i miasteczko.
10 po drugiej zacumowaliśmy w Mölle. Stoimy sobie. No porcik ładnie osłonięty, przynajmniej od kierunków wiatrów tych, które teraz wieją. Zresztą właściwie każdy, bo w zatoce położony trochę tak. Wejście wyposażone w światło sektorowe. I tu widoczek na wejście. No nie ma specjalnego podejścia. Jedna, jedyna tylko zielona tyczka boja, która coś tam pokazuje. No i później już to światło, które przed chwilą pokazywałem, ale i nabrzeże, przy którym stoimy, i widok ogólny na port. No to idziemy na Bourbonika, bo pora na obiadek, a później pójdziemy zobaczyć, ile ta przyjemność będzie kosztowała i co tu jeszcze jest w pobliżu. I obiadek w Mölle.
Co? Słodko-kwaśny.
I siesta poobiednia.
Idziemy z Pawłem poszukać automatu do płacenia. Tutaj dalsza część tego basenu portowego. No zjechało się już sporo motorówek i jachtów. Jest automat do płacenia.
220 koron.
220 koron. No dobra.
Idziemy dalej?
Tak, tak, na co? No i wydrukowało elegancko, bez problemów, także mamy już legalny postój.
A to się do prądu podłączy.
Tak, tak, oczywiście. I tutaj są toalety i kantor Bosmana, no którego oczywiście nie ma, no ale jest automat, to jest wszystko ok. Także no dobra, zobaczymy. A, pojedyncze są?
Tak.
Dobra. Toalet jest o wiele więcej, bo po drugiej stronie są jeszcze, także nie ma problemu. Nie jest tak, że jedna czy dwie na tyle ludzi. Tak wygląda damsko-męska. To niestety męska jest tylko taka, także tutaj to generalnie jest tylko pisuar. No, sprawdzamy jeszcze prysznic. Aha. No jest tak, toaleta w prysznicu jest... Aha, tu jest część pralni, dwie pralki. Nie, pralka i suszarka. O, chyba w ten sposób jest. I tu jest raz, dwa, trzy i cztery. Cztery prysznice. Sprawdzimy Elżbiecie, czy jest zdejmowana słuchawka, bo ona lubi zdejmowane. No niestety ma pecha. Słuchawka nie jest zdejmowana. No to wszystko. Idziemy. Tutaj parking przed portem i następna kafejka.
Slip. A tu jak ktoś chce, to zapraszają. Może sobie zrobić zdjęcie z panem. Zdjęcie zrobimy sobie później, bo skończyła mi się bateria. Przejażdżki rybami. Czy to Polska, czy Szwecja, czy inny tam kraj, cieszą się powodzeniem. Wszyscy chcą zaznać tych emocji na wodzie, prędkości. No, mijali nas akurat jak podpływaliśmy. No, oczywiście inna grupa, bo to... I już. Więc kochani, dzisiaj opłacało się wcześnie wstać i o 7 już wyruszyć, dlatego że mieliśmy całkiem zdrowy naprawdę wiaterek. No i doszliśmy, tak jak mówiłem, tutaj do tego Mölle, porciku. Bardzo sympatyczny, jak widać na tych załączonych obrazkach. Tak klimatycznie dosyć to wszystko wygląda. Domki rozsiane tak na wzgórzu tutaj. Port, no co, wszystko jest, 220 koron, jak pokazywaliśmy też już. Bardzo dużo jachtów doszło, także widać, że no, lubią ten port, że tu jest spokój, bo bardzo dobrze osłonięty. No, ciężko tu znaleźć naprawdę kierunek wiatru, który by tu niepokoił. No cóż, jutro zrywać chyba się nie będziemy, zresztą zobaczymy prognozy, jakie będą. No dzisiaj zrobiliśmy te 30 mil według tego, co Navionics zliczył, także no plan ponad. Generalnie mieliśmy zaplanowane 16, połowę prawie tego na dzisiejszy dzień, także no cóż, do jutra w takim razie.